Dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. Tak jak widzicie po opisie bądź miniaturce, dzisiaj drapię zdrapki za dwa złote. Słuchajcie, mam trzy rodzaje zdrapek. E, mam tutaj Kocham Zimę i tutaj, słuchajcie, mam cztery zdrapki. Mam szybkie pięćdziesiąt i tutaj mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć zdrapek i super siedem. Tu mam raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. I też sześć zdrapek. Także e, może zaczniemy od Super siedem. Także zaczynamy. Zaczynamy. No i może zaczniemy od Super siedem. Słuchajcie, i tutaj muszę na tym polu znaleźć siedem. Jeśli znajdę, no to wygram przypisanej, przypisaną do niej kwotę. No to zaczynamy. Oby zdrapka była szczęśliwa. No niestety osiem, dziewięć, cztery, dwa, pięć, trzy i sześć. Także żadnej siódemki nie ma. Także w tej nie udało się nic wygrać, nie była szczęśliwa. Dobra, kolejna. dwa, osiem, pięć, sześć, cztery, trzy i dziewięć. Także też przegrana, czyli dwie już mamy na minus. Ok, i kolejna zdrapeczka. Już widzę, że mamy dwa, trzy, osiem, dziewięć, pięć, sześć i cztery. Także też nie wygrana, ale z ciekawości możemy zobaczyć, jakie są kwoty e, przypisane. No, ta na górze to piękna kwota. Widzimy, tutaj mamy trzy, cztery złote, siedem złotych. No, także niestety też y, nie wygrana. Dobra, kolejna zdrapka. Kolejna zdrapka z serii Super siedem. Tylko to Super siedem coś na razie nie jest dla mnie łaskawe. Ok, trzy, dziewięć, cztery, sześć, dwa, osiem i pięć. Także też brak wygranej. No i jeszcze Super siedem zostały tylko dwie, także zobaczymy, czy któraś z nich będzie szczęśliwa. Dobra, miejmy nadzieję, że w tej coś będzie. No też niestety nie. Mamy sześć, pięć, trzy, cztery, dziewięć, dwa i osiem. Także też nie wygrana. No i ostatnia zdrapka. O kurczę. O, powiem Wam, że ta zdrapka się dobrze bardzo zapowiada.
No i powiem Wam, że w tej zdrapce mamy raz, dwa, trzy, cztery siódemki aż. Dobra, zobaczymy. Zobaczymy, jaka jest wygrana. Dwa złote, dwa złote, dwa złote i dwa złote. Słuchajcie, a to wychodzi, że w tej zdrapce jest osiem złotych, ale jeśli znajdę takie czerwone siedem, to przypisaną wygraną pomnożę razy dwa. Czyli tutaj mamy cztery, cztery i cztery. Tutaj mam dwanaście złotych plus dwa, czyli czternaście złotych, słuchajcie, wygrane w tej zdrapce. Także wow, a zdrapka za dwa złote, ale oczywiście musiało być wszystkie przegrane, żeby jedna była wygrana, ale super, że się udało. czternaście złotych wpada do kieszeni i zaczynamy yy, drapać dalej. I dobra, no i co? Lecimy z szybkie pięćdziesiąt. Słuchajcie, jak dobrze pamiętam, ja w tej zdrapce najwięcej wygrałam pięćdziesiąt złotych yy, i to pięćdziesiąt złotych miałam na polu yy, bonus, także zobaczymy, może tym razem uda się też wygrać, a może więcej. Także lecimy. I tutaj muszę znaleźć trzy takie same, e, takie same kwoty, żeby wygrać. Ok, mam pięćdziesiąt, pięćset, cztery, cztery. No niestety, nie udało się nic wygrać. Mamy dwa razy po pięćset, dwa razy po pięćdziesiąt tysięcy, stówka, cztery złote i dwa. Także nic nie udało się wygrać w tej zdrapce, także na kubkę przegraną. Dobra, i druga zdrapka z kategorii szybkie pięćdziesiąt, ale czekajcie, czekajcie, bo tutaj jeszcze mamy e, pole bonus. No niestety nie ma pięćdziesięciu złotych. Także zdrapka przegrana całkowicie i lecimy z kolejną. pięćdziesiąt dwa złote, pięćset, dwa, pięćdziesiąt, sto. Także w tej zdrapce też nic nie mamy wygranego niestety. Dwa razy po pięćdziesiąt złotych, dwa razy po pięćset, dwa razy po dwa i pięćdziesiąt tysięcy. Jeszcze mamy pole bonus. No i mamy tutaj e, worek, także też przegrana zdrapka. Dobrze, i kolejna.
Mamy stówkę, dwa, pięćset, pięćdziesiąt. Tu też jest stówka, tylko stówka nam się coś nie chce zdrapać. cztery złote i pięćdziesiąt. Także zdrapka też przegrana. Mamy dwa razy po pięćdziesiąt, cztery złote, pięćset. No niestety, jeszcze mamy tutaj bonusik. No i na polu bonus mamy diament, także przegrana zdrapka. Dobrze, i kolejna. Dwa złote. O, drugie dwa złote. pięćset złotych. Ok, no i już widzę, że w tej zdrapce udało się wygrać dwa złote, bo mamy trzy razy po dwa złote. Dobra, i jeszcze mamy bonusik. No niestety, na polu bonus nie mamy pięćdziesiąt złotych, także nie wygraliśmy, ale zdrapka udana, zdrapka się zwróciła, mamy dwa złote. Lecimy z kolejną, zostały jeszcze dwie szybkie pięćdziesiąt, także może jeszcze w którejś się coś uda wygrać. Dobra, stówka, pięćset, pięćdziesiąt. No słuchajcie, tak blisko było, a zarazem tak daleko. E, dwa razy po pięćset, dwa razy po pięćdziesiąt. No niestety też nie udało się nic wygrać, a było tak blisko. Mamy dukaty na polu bonus, także zdrapka też przegrana. Dobrze, i kolejna już ostatnia zdrapka z kategorii szybkie pięćdziesiąt, także lecimy. O, już mamy dwa razy po y, pięćdziesiąt tysięcy, także mm, zapowiadało się dobrze, a skończyło się jak zawsze. <laughs> O, już myślałam, że tutaj jest, słuchajcie, y, pięćdziesiąt złotych, że będzie pięćdziesiąt złotych wygrane. No niestety tutaj jest pięćset. No niestety, czyli też w tej zdrapce nie udało się nic wygrać. Mam dwa razy po pięćdziesiąt, dwa razy po dwa złote, po stówce, no i raz po sto złotych. Dobrze, jeszcze mamy tutaj bonus. Niestety na miejscu bonus też nie ma pięćdziesięciu złotych, także też zdrapka przegrana.
Ok, i zostały nam ostatnie cztery zdrapki z kategorii Kocham Zimę. E, słuchaj, o, e, słuchajcie, ostatnio drapałam te zdrapki z mm, moją Kingą i okazało się, że jedna zdrapka była wygrana, w której było dwadzieścia złotych. Jeden widz mi napisał, słuchajcie, że w tej zdrapce było dwadzieścia, dwadzieścia złotych, którą Kinga drapała. Także Kinga wygrała, słuchajcie, ten challenge, bo zdrapała więcej. Dobra, ale nie przedłużając, zaczynamy wygrywające liczby. Jeśli któraś z liczb się tutaj powtórzy, no to wygrywam. Dobra, i lecimy trzydzieści pięć i trzydzieści pięć i trzydzieści cztery. Dobrze. trzydzieści trzy, piętnaście, trzydzieści dwa, trzydzieści cztery. O, czyli jest jedna, dziewięć i siedemnaście, czyli mamy trzydzieści cztery i zobaczymy. No i w tej zdrapce, w pierwszej z kategorii Kocham Zimę udało się wygrać dwa złote, także zdrapka, zdrapka wygrana i zdrapka nam się zwróciła, bo zdrapeczka po dwa złote. Dobra, druga zdrapeczka. Zobaczymy, jakie liczby wygrywają. zero dziewięć i zero osiem. jedenaście, dwadzieścia jeden, dwadzieścia dziewięć, dwadzieścia pięć, zero sześć. O, już myślałam, że będzie zero dziewięć. <laughs> I zero siedem. Także żadna z naszych cyfr niestety się nie powtórzyła, także zdrapkę odkładamy na kubkę przegraną. I już trzecia zdrapka, przedostatnia. Dobra, zobaczymy, jakie liczby nam wygrywają. dwadzieścia siedem i dwadzieścia dwa. Dobrze, zobaczymy. dziewiętnaście, dwadzieścia osiem, było blisko. dwadzieścia cztery, trzydzieści jeden, o, jest dwadzieścia dwa, czyli wygramy dwa złote, ale jeszcze jedno pole i tu jest dwadzieścia sześć, czyli wygraliśmy, słuchajcie, wygrałam dwa złote, także kolejna zdrapka się wróciła. Chyba już mi się podobają te zdrapki, kocham zimę. <laughs> Dobrze, i ostatnia zdrapka z wszystkich, które dzisiaj miałam zdrapać. Dobra, zobaczymy.
dwadzieścia dziewięć i osiem, trzydzieści trzy, zero pięć, zero sześć, zero dziewięć, było blisko, trzydzieści jeden i czternaście. Także w tej zdrapce też nie udało się nic wygrać. No i to są już wszystkie zdrapki, które miałam dzisiaj zdrapać, słuchajcie. No i jak widzicie, przeważa niestety kubka zdrapek przegranych, ale udało się wygrać w czterech zdrapkach. Najwięcej w Kocham Zimę, bo aż dwie były, były wygrane. Szybkie pięćdziesiąt była jedna zdrapeczka do wygrania i Super siedem też była jedna zdrapeczka. Najwięcej udało się wygrać w Super siedem, bo czternaście złotych. Także super. Tutaj udało się wygrać dwa złote, czyli tu mamy czternaście, mamy szesnaście złotych, osiemnaście i dwadzieścia złotych. Także udało się wygrać, słuchajcie, dwadzieścia złotych. Na zdrapki wydałam trzydzieści złotych, także e, jakby dziesięć złotych jestem w tył, ale oczywiście e, także jest to też dobry wynik, nie ma co się martwić, dwadzieścia złotych, a trzydzieści nie ma tragedii. dziesięć, dziesięć złotych na minusie, także nie jest źle, następnym razem na pewno będzie lepiej. A ja, słuchajcie, bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego filmiku. Dajcie mi znać, czy Wy lubicie drapać zdrapki, a może czekacie na jakieś konkretne zdrapki, które chcielibyście, żebym zdrapała. Jeśli tak, to czekam na Wasze komentarze i widzimy się już w kolejnym odcinku na moim kanale. Także do zobaczenia.